Czyli tak, aktywność mamy, suplementację mamy, jedzenie mamy z wyjątkiem tych węgli.
Teraz właśnie omówmy sobie te węglowodany, bo to jest bardzo ważne, żebyś ty wychodziła z tego stanu ketozy i żebyś ty też odżywiała, jakby odbudowała trochę glikogen wątrobowy, szczególnie tu mi zależy, nie mięśniowy, tylko wątrobowy, bo od niego zależy ilość jakby produkcji hormonów, też hormonów tarczycy. W pewnym sensie jak my mamy wyczerpany glikogen wątrobowy, to zaburza się właśnie produkcja hormonalna i wchodzimy w stan takiego uśpienia organizmu. I nasz organizm tak jakby zwalnia wszystko. Wszystko, co tylko może, to jakby zwalnia aktywność, bo nie ma żadnych zapasów energetycznych oprócz tłuszczowych. Czyli ma taki sygnał, że są ciężkie czasy i lepiej być mniej aktywnym, żeby oszczędzać. A my tego nie chcemy. Generalnie my chcemy, nie mamy takich czasów generalnie, my chcemy mieć wysoką aktywność, wysoką energię, żeby być produktywnym, działać, mieć ochotę do ćwiczeń, a jednocześnie się nie przejadać i zrzucać masę, tkankę tłuszczową. Więc to jest tak jakby, to jest trochę taka waga, którą ciężko wyczuć, tak? W którym momencie jest ten przesilenie tymi węglowodanami, a kiedy mamy niedożywienie tymi węglowodanami i zaburzają nam się hormony. To jest trochę problematyczne i no często właśnie sama też się zaburzyłaś, można powiedzieć, w ten sposób właśnie, że jakby byłaś w stanie ketozy zbyt długo i można powiedzieć już ten stan takiego oszczędzania hormonalnego też, no już się zadział, już się jakby zadziało w twoim organizmie. Więc teraz my to musimy odwracać. A żeby to odwrócić, to należy przede wszystkim skupić się na węglowodanach złożonych, bo one nam najlepiej regenerują glikogen wątrobowy, mięśniowy też, ale wątrobowy. I to jest najważniejsze. Oczywiście, to też przejdę do tej twojej wagi za chwileczkę, ale to jest najważniejsze, nie chcemy, żeby mieć tych skoków, tak? Ale na to masz całe kilka tam rozwiązań, 6 rozwiązań tak naprawdę takich patentów na utrzymanie tego poziomu glukozy we krwi w naszym programie. Więc po prostu przejrzyj sobie to i się nie bój węglowodanów tych złożonych. I po prostu stosuj te sposoby na obniżenie tego skoku glukozy po posiłku. Więc nie będzie, dzięki temu nie będzie tego skoku, dzięki temu nie będzie senności, a jednocześnie będziesz miała te węglowodany, które będą dawać ci energię, chęci do ćwiczeń, bo też chęci do ćwiczeń zależą od węglowodanów tak naprawdę. I największy performance, najlepsze swoje wyniki, każdy, najlepsze wyniki sportowe to mamy na węglowodanach. To jest niezaprzeczalne, to nie da się z tym dyskutować, to są jakby już udowodnione wielokrotnie, no, że na tej stanie ketozy i tak dalej, no, nie ma wydolności organizmu, organizm jest w stanie oszczędzania, co jest dobre krótkoterminowo, ale w długim terminie no niestety negatywne już. Więc tutaj ty musisz właśnie stopniowo z tego wychodzić, dlatego złożone węglowodany to jest ważne i żeby się pojawiały w każdym posiłku.
Czyli tu masz dwa posiłki tylko i wbrew pozorom, żeby mieć w dwóch posiłkach około 150 gramów węglowodanów, to jest dużo. To nie jest mało. To jest,
150 na cały dzień.
tak. To jest taki około cel na teraz dla ciebie. Bo im bardziej ćwiczymy, nawet poniżej 150, 130, 150 będzie ok, ale później im bardziej ćwiczymy, im bardziej jesteśmy aktywni, tym można powiedzieć, że więcej węglowodanów przepalamy i zużywamy i jesteśmy w stanie, można powiedzieć, cały czas mieć tą insulinowrażliwość mięśniową też i tak dalej. Więc jesteśmy bezpieczni względem hormonalnym też i tycia. Więc tutaj węglowodany u ciebie, ile to jest? To jest tak, że przy każdym twoim posiłku powinnaś zjeść około 80 do 100 gramów kaszy, ziemniaków to więcej znacznie, tak, ale kaszy, ryżu na przykład czarnego, ryżu czerwonego, komosy ryżowej, kasze różne, tak, pęczak sobie weź, jaglaną sobie weź, gryczaną, niepaloną na przykład, paloną jak lubisz, to weź paloną, tak. Tutaj już nie będzie miało to znaczenia. Ważne, żeby to były pełnoziarniste, pełne produkty nieprzetworzone. No tak jak oczywiście w naszym programie, tak? To jest oczywiste. Ale około, to jest 80 do 100 gramów w posiłku, czyli suchego, tak? Nie wiem, czy masz wagę?
Tak.
No to żebyś sobie odmierzyła, to jest dużo, to nie jest mało, wbrew pozorom, to jest dosyć sporo. Ale jak zastosujesz te sposoby na obniżenie tego glukozy we krwi po posiłku przed, zjesz posiłek w odpowiedni sposób, a później po posiłku zastosujesz, to nie będzie żadnego skoku po glukozy tak naprawdę. Będzie lekkie podwyższenie, ale takie płaskie. Nie będzie tego piku od takich rzeczy. I to jest bardzo ważne. I tu bym cię zachęcał, żeby właśnie zamiast owoców przejść, bo wiem, że owoce czasem ci się zdarzały i właśnie raczej w owoce szłaś, przejść w kierunku właśnie węglowodanów złożonych.
Mhm.
To jest ważne. Ziemniaki też są bardzo ok, batat też jest bardzo ok, tylko już batat znowu, ty jesteś osobą takim, może nie niejadkiem, ale bardziej w tym kierunku, że batat i ziemniaki są objętościowo duże. I żeby zjeść około 100 gramów węglowodanów z ziemniaków, to trzeba ich zjeść około pół kilo. To jest bardzo dużo, <laughs> to praktycznie nie do zjedzenia. Tak.
Mhm.
I to jest dobre dla ograniczania na przykład węglowodanów, tak? Ziemniaki i diety. Więc w pewnym sensie ziemniaki są ok. Na przykład jak zjesz ziemniaki, to też jest ok, tak? Tylko tu musisz zjeść znacznie więcej. I to...
I na końcu posiłku.
Słucham?
I na końcu posiłku.
Tak, no i w tej kolejności, w którym to jest jeden ze sposobów, tak? To już powiedzmy, że to jest jeden ze sposobów, czyli żeby zjeść na początku około połowę mięsa, połowę surówki warzyw, i dopiero zaczynać węglowodany jeść w posiłku. Tak? To jest jeden z tych sposobów na utrzymanie tej glukozy poposiłkowej niższej. Czyli nie zaczynasz od kaszy, tylko zaczynasz od mięska, zaczynasz od surówki, jesz po połowie tego, ile masz praktycznie, czyli już sporą część posiłku zjadłaś, no 5 minut to jadłaś spokojnie i dopiero zaczynasz to mieszać. I zaczynasz trochę kaszy, trochę mięska, trochę surówki, trochę kaszy, trochę mięska. I to jest jeden z tych sposobów, czyli spowolnienie tego dostawania się tych węglowodanów do krwiobiegu. Więc to warto, to chociaż to jest jedno z, tak? To jest w trakcie, tak? A jeszcze są przed, jeszcze są po. Warto to stosować, bo to są bardzo ważne elementy, żeby to po prostu nie uszkadzało. Ale jeśli nauczysz się to robić, czyli zaczniesz jeść te węglowodany złożone, pełnoziarniste, tylko nie zbożowe, to ważne, bo zboże no jednak nie jest korzystne, czyli niezbożowe, czyli żeby było nieglutenowe, czyli nie wypieki, nie takie rzeczy, nie makarony, to wtedy dopiero zaczniemy sobie wprowadzać jakieś cukry proste, czyli na przykład miód, na przykład właśnie owoce i wtedy to będzie słuszne. Ale jakby jak już poczujesz te węglowodany, to trochę już się rozkręcisz też z aktywnością, trochę już będzie chciało ci się ruszyć. Te hormony trochę wrócą, bo twój organizm znowu poczuje, no znowu jest dobrobyt, znowu jest jedzenie, znowu jest normalnie, znowu nie ma zaburzonego odżywiania. Więc można powiedzieć, twój organizm trochę wróci do żywych, to trwa około 2 tygodni, do miesiąca nawet czasem. To się lepiej poczujesz, będziesz spalać po prostu, będziesz chętnie się ruszać, będziesz miał więcej spontanicznej aktywności, czyli takiego, że a pójdę sobie, a przejdę się, a mam ochotę.
I nie przybędzie mi na wadze.
Znaczy i właśnie, i teraz płynnie przechodzimy do tego, dlaczego może ci waga stać w miejscu, a jednocześnie w talii na przykład może ci spadać w pasie. I to jest fajne, że zmierzyłaś, bardzo dobrze, bo waga to jest waga i węglowodany, glikogen mają to do siebie, że one kumulują też wodę, że każda cząsteczka glikogenu ma ze sobą 3 cząsteczki wody i w pewnym sensie to jest tak, że jak ty nie byłaś w ketozie, to zrzuciłaś jakby całą tą wodę z organizmu, z glikogenem, czyli jakby nie byłaś nawodniona, w sensie razem z glikogenem, nie było związanej wody w mięśniach, w wątrobie. I to, co ci się dzieje w tym momencie, to tak naprawdę zaczyna ci wracać woda do organizmu i może być tak, że zrzucasz tkankę tłuszczową, a woda wraca i nawet są momenty, że może nawet przytyć, a jednocześnie widzisz, że jesteś szczuplejsza, bo twoje mięśnie się wypełniają. Twoje, jakby, to nie jest tak, że jakby tkanka tłuszczowa będzie mniejsza, a jednocześnie to może być cięższa. To jest normalne, bo twoje mięśnie będą grubsze, nagle one się będą robiły bardziej, jakby może być większe i lepiej będą pracować oczywiście dzięki temu też, ale one będą większe z racji tej glikogenu i tej wody, które kumulują.
To jest tak ściśnięta butelka.
No to rozumiem, że waga może stać, a nawet wzrosnąć. Rozumiem, że inne parametry na tej wadze, które mi ona pokazuje, się zmienią, tak? Poziom tłuszczu.
Tak. Tam tkanka tłuszczowa się będzie zmieniać i tkanka mięśniowa będzie rosnąć dosyć szybko z racji tego, że będzie się ten glikogen pojawiał, ale to jest zaburzone, tak? To nie rośnie tkanka mięśniowa, tylko ona po prostu się wypełnia, tak jakby. To jest tak jak z butelką. Butelka ściśnięta, wcześniej bez glikogenu, a tak naprawdę nalewasz tam wody i ona się wypełnia. To tak samo się dzieje z twoimi mięśniami teraz. I one się po prostu wypełniają, czyli łapiesz, można powiedzieć, wodę, kumulujesz tam wodę i to jest jak najbardziej okej. To jest jakby bardzo ważne.
Rozumiem, że jak wrócę teraz do węgli, to mam się nie stresować wzrostem wagi, a które parametry powinnam obserwować na wadze?
Tkankę tłuszczową, ile masz tkanki tłuszczowej i tkankę mięśniową. To są dwa parametry, które powinnaś obserwować, bo tkanka mięśniowa powinna ci wzrosnąć dosyć mocno z racji tego nawodnienia mięśni, a tkanka tłuszczowa powinna stać w miejscu albo spadać powoli.
Dobrze.
Tak to wygląda i to jest około u ciebie to będzie około 1,5 do 2 kg wody ty możesz skumulować. To jest taka ilość, to jest dosyć dużo. Możliwe, że ty już około pół kilograma albo z kilogram już odbudowałaś, ale możliwe, że kolejny kilogram można powiedzieć, że czeka na ciebie, że jakby można powiedzieć z wodą, nie z tkanką tłuszczową. I tym się nie przejmujemy, tak? I to jest bardzo pozytywne. Chcemy, żeby twoje mięśnie były, można powiedzieć, jędrne, nawodnione, silne, miały dostęp do energii.
Żeby w ogóle były.
Tak, znaczy w ogóle to, że też w ketozie jak się jest, to też można powiedzieć, mięśnie też się, one nie, jakby nie zmniejszają swojej objętości ilości włókien, ale zmniejszają swoją objętość w sensie zwężają się. Tak się robią się takie, no nie wysuszone, ale w pewnym sensie no, tak jakby mniej uwodnione. I to jest też normalne. I na keto też pierwsze zmiany, które te kilogramy spadają, ludzie się cieszą, to jest głównie woda i tak naprawdę ten tłuszczyk to powoli schodzi za.
No to masz rację, bo parametry telefonu mi pokazują wzrost mięśni i spadek tkanki tłuszczowej.
Tak. I tego w ogóle takie aspekty chcemy u ciebie widzieć cały czas. Czyli cały czas powoli spada nam tkanka tłuszczowa i powoli wzrasta tkanka mięśniowa, bo my nagle zaczynamy stymulować twoje mięśnie. Ty nagle zaczęłaś się więcej ruszać, znowu masz energię do działania, wstajesz i tak dalej. Więc twoje mięśnie będą szybko się budować, bo to jest zupełnie coś nowego, tak? Więc one będą się dosyć szybko progresować, a jednocześnie jesteśmy w lekkim deficycie, kontrolujemy tą masę ciała i tak dalej, i tak dalej, mamy te swoje sposoby i tkanka tłuszczowa powinna powoli po prostu spadać. Nie za szybko, nie zależy nam na tym jakoś bardzo, nam zależy na tym, żeby mieć tą jakby kontrolę, że tu spada, a tu wzrasta.
Bo wtedy po prostu twoja jędrność ciała, energia, witalność, wszystko wraca do jak najlepszej normy. To jest największym celem, nie zrzucenie tkanki tłuszczowej za wszelką cenę, to jest takie złudne trochę, zrzucenie tkanki tłuszczowej za wszelką cenę, kosztem mięśni, kosztem energii, kosztem chęci do życia i w ogóle wszystkiego, no to doprowadza nas do czego? Do depresji, zaburzeń hormonalnych, do takiego może braku chęci do życia. A jednocześnie można to robić bardzo rozsądnie, czyli kiedy mamy spadki tkanki tłuszczowej, a wzrosty tkanki mięśniowej, mamy energię do życia, energię do działania, chęci do ćwiczeń, tak naprawdę pojawia nam się wszystko, co chcemy tak naprawdę i jest to łatwe, jest to proste, bo w tamtym procesie to tak naprawdę wyobraź sobie, że miałabyś się zmusić do aktywności fizycznej, jak ty nie masz siły w ogóle na nic. No
No to trwało 7 miesięcy, no dlatego się do ciebie zgłosiłam, tak?
to jest jakby niemożliwe, żeby to po prostu ćwiczyć w stanie ketozy jest bardzo ciężko. To jest już naprawdę psychikę trzeba mieć ze stali, a i tak to jest maltretowanie się i męczenie się.
Czyli na diecie ketogenicznej ćwiczenia, znaczy to jest ten, to była ta przyczyna, dla których nie chciało mi się ćwiczyć? Że nie miałam siły?
Tak, tak, głównie tak. No oczywiście hormonalnie też, ale no to też wynikało z tego. Więc to w pewnym sensie to jest ten element. I to, że ci się teraz pojawia ochoty do działania, to też jest element tego glikogenu, tak? Oprócz oczywiście koenzymów, które uzupełniamy, energetycznych, tak? To też no, bardzo duży, tak naprawdę jeszcze większy element, no ale samo to, że już ci się pojawia, twój organizm ma znowu takie, no znowu są dobre czasy, mogę te hormony podkręcać, mogę te tarczyce włączyć, tak? Wszystko jest okej, wszystko się dzieje dobrze. Więc można powiedzieć, to jest ważne, żeby tak podchodzić.
Dobra.